Spławik. To też nie będzie to. O, ale tutaj troszeczkę zaczyna walczyć. Wygląda na, wyglądał na zwykłego. Patrzcie, wyglądał na zwykłego, a będzie medalowy. Mhm. Ale to chyba ten ozdobny, nie wiem, kurde, nie widzę dokładnie. No chodź, kolego, chodź. Kulbaki nie są zbyt mocno waleczne. Cholera, zwykły. Ale ładny, osiemnaście i pół kilo. Maybe tu, czy nie? Jak myślicie? Jeszcze go nie widzę. Ładnie chodzi. Bardzo ładnie chodzi. Nie widzę. Chyba miał. Czy będzie rekordowy, to idzie na zamrożone minogi, które są przynętą bardzo dużą. Shinery są przynętą ciężką. A tutaj mamy bardzo ciężką. O, nurkować mu się chce. On czy nie on? Kurde, chyba nie. Ale taki w okolicach dziewiętnastu kilo idzie. Albo ponad dziewiętnaście. Na, na sto procent. Cholera, zwykłe, no. dziewiętnaście dwieście, no i pięknie. Taki kulbaczek oczywiście idzie do zdjęcia. Ktoś może cofnąć, o której było branko.
Piękny. Czaty G G. Taki kulbaszek tutaj to już jest piękny. Ale na pewno po piątej, tylko pytanie ile. Dziękuję, e, dziękuję Jakub, dziękuję Dragonfish. Spoko Marcel, dziękuję, że wpadłeś, mam nadzieję, że łapkę zostawiłeś. Ktoś może przewinąć, zobaczył, które było branko. Albo za chwilę, za chwilę ja to może zrobię. E, myślę, że pięć, pięć ostatnich minut. Pykniemy. Również nocka tutaj bardzo dobrze działa. Także proszę bardzo. E, Kulbak piąta dwadzieścia dwa, haczyk sześć zero, dziewiętnaście kilo, dwieście osiemdziesiąt cztery gramy. Dobra. Ule wygięło praktycznie w pół. Dobra, zobaczmy co to. Patrzcie, jak, jak bottom snipera wygięło aż do przedostatniej przelotki, nie? Patrząc od strony oczywiście rękojeści. Uuu, uuu. Bardzo chciałbym, żeby to był zdobiony, bo jeśli to by był zdobiony, no to myślę, że te dziewiętnaście z przodu będzie. I to na zamrożone minogi, tak? Ładnie chodzi, bardzo pięknie chodzi. Trzymajcie kciuki, żeby to był ten zdobiony, to by był, będzie piękny rekordzik. By był piękny rekordzik, ale zobaczymy. Na pewno waga będzie powyżej dziewiętnastu kilo.
Odpuszczam chyba sobie tamtą wędkę. Jest zdobione. Jest. Jest! No i pięknie. I właśnie takiego chciałem. <laughs> Nowy rekord osobisty, czaty, G G, G G, serduszka na czacie, dziewiętnaście kilo i dwadzieścia jeden gramów. Pięknie. Chodź do zdjęcia, przesympatyczny kolego, o który zobaczcie było branko w międzyczasie. No i pięknie, słuchajcie, dwa kapitalne klubiaczki. Myślę, że to będzie dobry moment, żeby klip wideo również zapisać. Tylko weź mi się tak nie... Maybe może być. Pokaż się. O. Czaty G G, kapitalny wpadł, e, zdobiony kulbak czerwony, sto dwadzieścia pięć centymetrów, dziewiętnaście kilo i dwadzieścia jeden gramów. Przecudownie, nie? Przecudownie. osiemnasta trzydzieści dwa, już sobie zaznaczamy. <laughs> Nie buzi do wody, tylko do siatki X D. Do siateczki. osiemnasta trzydzieści dwa mówisz, dobra. Kapitalnie. Piękny ostatni. No i mamy to ukończone, słuchajcie. Dekoracje choinkowe. Wspaniale. Teraz możesz udekorować choinkę na jeziorze Biały Łoś. Mamy czerwoną kulkę, laskę cukrową, Grenlandię, e, rybę ozdobną i czubek choinki w kształcie anioła. Do tego dwadzieścia pięć tysięcy i jeden bitcoin. Pięknie. Teraz pewnie po kolei będzie wpadać. Tak jest, na spokojnie klikać, żeby tu nie za szybko, bo znowu ta gra niestety zaświruje. Tak samo z tymi reklamami to jest tragedia, no ale co zrobić? Okej. Mm, branie, której było piąta... Nie osiemnasta, piąta trzydzieści dwa chyba, tak? Teraz zobaczymy.
Proszę marker, jeszcze za chwilę pokażę. Śliczny. Zapiszmy sobie w ten sposób. Będą pokazane dwa kulbaki na klipie. Tak mi się wydaje. Jak mam zapisane? Piąta trzydzieści dwa. Także jeszcze raz rekordowy kulbak e, czerwony, zdobiony. Piąta trzydzieści osiem branie, haczyk sześć zero. E, zamrożone rybki, w tym wypadku są to zamrożone minogi i widać było, co się stało. Kapitalny rekord osobisty dziewiętnaście kilo i dwadzieścia jeden gramów.